Powiedz pan, czy pan jesteś mężczyzną, czy nie?
Znaczy się... E, no to chyba tak. A co, nie? O ja cię szpierniczę.
I co?
Jakoś tak mi się gorąco zrobiło, a nawet tak duszno jakoś tak.
No, panie, reakcja niby prawidłowa, nie?
Spoko, spoko, nie mów pan hop. Przytrzymaj pan.
Kremówka z Wadowic.
Mów pan szybko! Wolisz pan żreć czy barabara?
No.